Mamy warunki, mamy przepiękny stadion, dlatego ten cykl Nadziei Olimpijskich właśnie rozpoczyna się w Gorzowie. Mam nadzieję, że będą tutaj świetne sukcesy, mam nadzieję, że będzie wiele finałów i duża, duża grupa pojedzie do Spały i tam też wygra, ale mam nadzieję, że tutaj wśród tych dzieci i młodzieży widzimy przyszłych olimpijczyków.
Rozgrywamy tutaj trzecią edycję Lekkoatletycznych Nadziei Olimpijskich. Jest to trzecia odsłona. Finał odbędzie się 11, 10 listopada w Spale. Zawody mają na celu aktywowanie najmłodszego społeczeństwa do uprawiania jakiejkolwiek dyscypliny sportu. No, lekka atletyka jest królową sportu i od niej powinno wszystko się zaczynać.
Przyjeżdżamy co roku silną ekipą, trenujemy lekkoatletykę nie tylko, ale w lekkiej atletyce się bardzo spełniamy, no i witamy w Gorzowie.
Będę biegnąć na 60 metrów i skakać chyba w skoki w dal.
Lubisz sport?
Lubię.
Myślisz, że może w przyszłości będziesz coś w tym kierunku jeszcze robić? Jak ci będzie dobrze szło?
Jak dobrze, no to może, ale tak to nie wiem.
Naszym zadaniem dorosłych jest motywowanie i pokazywanie młodym ludziom, że sport jest bardzo fajną formą aktywności, że można spędzać bardzo miło czas.
11 przypominam, rozpoczynamy rywalizację sportową. Natomiast wcześniej chcielibyśmy zrobić naprawdę krótkie otwarcie, dlatego bardzo proszę wszystkich nauczycieli i trenerów o to, aby wraz z młodzieżą ustawili się na prostej start meta wzdłuż trybuny, na bieżni, twarzą do tej naszej mini sceny, tego naszego podestu, na którym oficjalnie otwierać będziemy tegoroczne jesienne zawody.
Przede wszystkim z kolegami, znajomymi, że można świetnie się bawić, nie tylko w internecie grając na komputerze, ale właśnie przychodząc i tutaj jest właśnie tego taka namiastka, spędzanie czasu ze znajomymi, ale też nutka rywalizacji, więc myślę, że coś, co zdecydowanie młodym ludziom się spodoba, bo dla tych, którzy zwyciężą, przecież pojadą na ogólnopolskie finały, więc dla nich to jest super motywacja, natomiast dla tych, którym nie uda się zakwalifikować, będzie to może motywacja, żeby już właśnie za rok zakwalifikować się i pojechać.
Dzisiaj można byłoby powiedzieć, nie patrząc na kalendarz, że mamy pierwszy dzień jesiennej pogody. Niestety nieszczęśliwie akurat na nasze zawody. Wczoraj jeszcze było 35 stopni, a dzisiaj temperatura będzie spadać.
Tym bardziej, że lekka atletyka jest tak różnorodnym sportem.
Do biegania jest cudownie, natomiast gorzej z konkurencjami dzisiaj.
Każdy znajdzie coś dla siebie. I grubszy, i chudszy, i mniejszy, i większy. Jeden jest lepszy w skokach, jeden w rzutach, więc to jest właśnie fantastyczne, że w lekkiej każdy ma swoje miejsce.
Jest okej!
Jedną konkurencję.